99 998.
99 999.
100 tysięcy!
100 tysięcy!
100 tysięcy! 100 tysięcy!
100 tysięcy!
Dziękujemy!
Dziękujemy, że zostawiacie łapki w górę pod naszymi filmami.
Dziękujemy Wam za każdy Wasz komentarz.
Nawet ten krytyczny.
Za każdą subskrypcję.
Dokładnie 100 tysięcy subskrypcji!
Wow! Wow!
Wow!
Mega!
To naprawdę robi wrażenie i to właśnie dzięki
I Wam ten kanał działa.
Te filmy są dla Was.
Dla miłośników lasu.
Dla miłośników przyrody.
Nagrywamy je po to, żebyście je oglądali.
Dzielimy się z Wami naszą pracą.
Tym, jak ją postrzegamy.
Bo las to nasza pasja.
Staramy się Wam pokazywać fakty.
I obalać mity.
Na przykład takie, że każdy leśniczy jest brzuchatym panem po 50.
W kapelusiku z piórkiem.
I flintą na plecach.
Można być brzuchatym leśnikiem przed 50.
O tym, że leśnik nie musi mieć brody.
Nie musi? Naprawdę?
No musi mieć brodę. Leśnik bez brody jest kobietą. Kopernik też była kobietą.
Pokazujemy też, że w lesie mogą pracować kobiety.
Ale nie tylko rude.
To dla Was przygotowujemy kolejne odcinki.
Wymyślamy kolejne tematy.
Przełamujemy nasze ograniczenia.
Ja mimo lęku wysokości weszłam na kilkudziesięciometrową wieżę przeciwpożarową.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Gdyby nie było Was,
To nie byłoby nas.
Zatem prosimy o kolejne komentarze.
Kolejne subskrypcje.
Po prostu
bądźcie z nami.
My w zamian obiecujemy więcej tematów.
Jeszcze więcej zaangażowania.
I jeszcze więcej filmów. I jeszcze więcej. I jeszcze więcej.
A już teraz zapraszamy Was na kolejne Q&A.
Czyli pytania i odpowiedzi.
Zadawajcie swoje pytania w komentarzach pod tym filmem.
A my postaramy się wybrać te łatwe i na nie odpowiedzieć.
To już chyba wszystko.
Nie, jeszcze nie.
Do zobaczenia!
Do usłyszenia!